Kiedyś już nagrywałem taki odcineczek, gdzie pokazywałem wam moją listę znajomych, czyli jakich znajomych mam w Brawl Stars na moim głównym koncie. Ale od tamtego czasu moja lista znajomych dosyć mocno się zmieniła, doszło tutaj wiele mocnych graczy, wielu pro playerów i dlatego po prostu dzisiaj pokażę wam całą moją aktualną listę. Już sobie do tego przechodzimy, bo troszkę tych znajomych mam, więc może to długo zająć, ale zanim to umawiamy się tak, wy teraz zostawiacie łapeczkę w górę pod tym odcinkiem, a ja otwieram darmowe hiperdoładowanie, które czeka na nas w sklepie. Więc moi drodzy, polecam każdemu lajkować i uwaga, co my tutaj będziemy mieli? Proszę, dajcie coś dobrego. Uwaga, uwaga, uwaga! Okej. Okej, dobra, czyli to oznacza, że mam wszystkie hiperdoładowania już odblokowane na moim koncie i w zamian za to dostałem 1000 monet? Tego to się nie spodziewałem, myślałem, że jeszcze jakiegoś hiper mi brakuje. Okej, to przynajmniej wiemy, co się stanie, jak wszystkie hiperdoładowania już ma się odblokowane i się otworzy takiego stardropa. Przy okazji tutaj wyświetlam 10 losowych subskrybentów mojego kanału, jak też chcesz być pokazany w kolejnym odcineczku, wystarczy, byś mnie subskrybował, więc naprawdę polecam. No a już teraz bez zamulanka lecimy od samego dołu, mam 317 znajomych, więc troszkę tego jest. No i będę wam pokazywał takie osoby, które znacie, które możecie kojarzyć, co nie? Więc no na początku tutaj na dole myślę, że zbytnio nikogo nie kojarzycie, ale oczywiście pozdrawiam wszystkich tych ziomali, których tutaj pokazuję. Fajnie, że mam was w znajomych, to są tutaj w większości właśnie moi widzowie, więc no super mordeczki, że po prostu mogę w znajomych was mieć. No ale dobra, lecimy sobie, zobaczymy, kiedy będzie pierwsza osoba, którą możecie skojarzyć, którą znacie, więc dajcie mi tutaj sekundkę. O, Wiktoria 29, no tą idolkę to chyba kojarzycie, co? Tak wygląda jej profil, sami spójrzcie, ma bardzo ładne winy 3 na 3 jak na swoje pucharki. W rankedzikach też poszalała, fajna karta bitewna, 30 ranga na B, no kurde, jakaś proplayerka. Dobra, lecimy sobie dalej, moi drodzy, bo tu na pewno jeszcze zaraz kogoś ciekawego, kolejnego znajdziemy. Najciekawiej będzie na samej górze, więc oglądajcie do końca, bo tam to każde konto będzie ciekawe. O, mamy Heroska, patrzcie. Herosek naprawdę też totalny goat. Możecie go kojarzyć, taki youtuber. No dobra, może winów 3 na 3 za dużo nie ma. Konto tutaj też nie jakieś wymaksowane, ale nie jest złe. Fajny skinek do kruka, więc 30 ranga na Lili wbita, szacuneczek. No ładnie, ładnie, panie Herosek. Dobra, lecimy dalej, moi drodzy. Czy ktoś to jeszcze będzie taki, kogo byście kojarzyli na tych niższych lekko pucharkach? Na razie nie widzę, szczerze. O, Basashi, jest i on. To jest najmłodszy menedżer Brawl Starsowy, jakiego znam i jak na to, jaki on ma wiek, to on jest taki ogarnięty, że to jest hit. Chłop normalnie już jest mocno powiązany ze sportami, był tam w jakichś drużynach esportowych i był tam menedżerem, analitykiem i tak dalej, więc no ogólnie szacuneczek. Dobra, lecimy sobie dalej, moi drodzy, bez zamulanka. Kogo byśmy tu mieli dalej? Jest Wojan, patrzcie, mamy oficjalne konto Wojana. Dodaliśmy się, jak nagrywaliśmy razem odcinki z Brawla i tutaj mam go do dzisiaj w znajomych, tak to wygląda. No 25 ranga jest namek wbita, więc fajnie. To jest właśnie jego konto. Zbliżamy się już na coraz to większe pucharki, bo już wchodzimy tutaj właśnie w okolice 40 tysięcy i mamy kolejnego youtubera, jakim jest Damian.
To jest konto Damiana, ziomale, sami spójrzcie, jak wygląda. Myślę, że dobrze je znacie, więc nie muszę go tutaj przedstawiać. Jest nawet 35 ranga na Larrym i Lorim, więc to ogólnie grubo. Dobra, lecimy szybciutko, bo powiem wam szczerze, że to jeszcze dużo nam tych znajomych zostało. I teraz będę coraz częściej wam tutaj się zatrzymywał i kogoś pokazywał, bo będziecie mogli go kojarzyć. Więc no na 140 miejscu król Torii pierwszy, let's go. <laughs> Dobra, lecimy. Muszę być troszkę wyżej w liście moich znajomych. Fajnie by było wejść do stówki, no ale jeszcze trochę mi brakuje, jak widzicie. Dobra, kogo by tu będziemy mieli? Patrzcie, jest nawet slajd, na pewno go kojarzycie z wszystkich ostatnich live'ów, gdzie ale rozwala tam system. No ale dobra, przejdźmy sobie jeszcze wyżej, bo tutaj zbliżamy się już, moi drodzy, do mega mocarnych kont. Uwaga, zaraz będzie równo 100. miejsce w moich znajomych. O, jest Lew. Lew to jest mega dobry gracz. Patrzcie, on ma 55 tysięcy pucharków, ale zobaczcie jego kartę bitewną. W ogóle wirus 8-bitowiec, to jest mega ciekawe konto. 17 tysięcy winów 3 na 3, chłop strasznie ogarnia i chłop jest rekordzistą na tym takim trybie jakby o tutaj, walki z robotami. On wszystkie bez problemu wygrywa, jak widzicie, ekstremalny 16, wszystko bez problemu przechodzi, bije tam jakieś różne rekordy, więc to też chciałem wam pokazać jego konto, bo jest ciekawe. Dobra, zbliżamy się coraz tutaj bliżej do tych pierwszych osób. Kto będzie kolejny? Tu już będę leciał troszkę wolniej. Patrzcie, jakie szefy. Oliwier, Maximo. No wszyscy tutaj są szefy. Sorki, jak kogoś nie przeczytam czy coś, ale naprawdę tu już każda osoba jest mega mocna, a tu mamy Zaka. Zak też jest dosyć mocno związany ze sportem polskim. Tam w wielu turniejach brał udział i tak dalej. 24 tysiące winów 3 na 3, 62 tysiące pucharków, mastery bez problemu wbijane, jakieś 30 i piątki są. No umie na pewno chłop bardzo dobrze grać. No dobra, ciśniemy dalej. Patrzcie na tą ekipę, kogo ja tutaj mam. Same mocne ziomy, nie? O, jest nawet Metti, pozdrawiamy zadymiarza. Metti to cały czas jest w brawlu, nie? Co by nie wszedł, to chłop tutaj pyka i coraz więcej tych pucharków ma. Nie zdziwię się, jak za jakiś czas te 100 tysięcy dobije. Chociaż nie, bo teraz będzie reset pucharków, to ciężko to będzie zrobić. Dobra, nieważne. Mamy Mydzapa, też mega spoko ziomek. No tutaj każdy jest naprawdę gigaczadem, ale patrzcie, kto jest tutaj. Zeta Gero, moi drodzy. Tak jest. Oficjalnie zawodnik Zety, widzicie to nawet po pinie, że to jest prawdziwe konto za mistrzostwo 2023 roku. Winy 3 na 3 są naprawdę chore. Gero rozwala tutaj system. 35 rangi są wbite i tak dalej. Potężne, mocarne konto, co tu więcej powiedzieć. A jak dotrwaliście do tego momentu, napiszcie mi w komentarzu, ile pucharków najwięcej ma osoba, którą macie w znajomych, która jest u was na pierwszym miejscu w znajomych, jestem ciekawy. My już lecimy coraz to, moi drodzy, tutaj wyżej i na 56 miejscu mamy Doriana, czyli kolejnego proplayera, tym razem zagranicznego. Dorian też brał udział w wielu turniejach e-sportowych, no i jak widzicie, konto ma też potężne, może pucharków nie ma jakoś najwięcej, chociaż 70 tysięcy to już jest bardzo duża liczba, ale 58 tysięcy winów 3 na 3, bezproblemowo wbijane mastery i tak dalej. Dorian ogarnia, <laughs> bardzo ogarnia. Dobra, przejdźmy sobie, kogo my tu jeszcze będziemy mieli. O, jest Breza, jest Gabryś, to też są ogarnięci bardzo gracze, którzy fajnie sobie pykają. O, mamy Igora, Igor też jest spoko ziomem, Olaf mi nieraz pomagał tutaj wbijać Minashi, o, Minashi chyba nawet nagrywa na YouTubie z tego co kojarzę, nie? Minashi też ma fajne konto.
Dobra, mamy Rawa. O, Raw tutaj też bardzo ładnie leci. To jest też ogarnięty zadymiarz. 52 tysiące winów 3 na 3, to sami widzicie zresztą. Kebabinio! Kebab to jest w ogóle mocny ziomek. On miał jeszcze mocniejsze konto, ale mu je zabrali. No hakerzy mu się wbili na konto i niestety musiał zaczynać na innym, a już dobił 80 tysięcy pucharków, więc to też jest potęga. Mamy Kubusia, Olka, o, Olek tutaj ma content creatora nawet, jak widzicie, proszę bardzo. Też z nim kiedyś tam grałem parę chyba rankedzików czy coś. Mamy tutaj Mr. OPBS, Code Kuzan, o, Kuzan to jest mega spoko ziom, nie? To jest ziomek z Francji, też on streamuje na Twitchu i coś tam nagrywa na YouTubie, ale jest on oficjalnym komentatorem właśnie francuskim Brawl Starsowych mistrzostw. Widziałem się z nim 2 lata temu w Paryżu, teraz na pewno z nim się też zobaczę w Finlandii na mistrzostwach, naprawdę giga spoko ziomek. No i konto też ma przednie, w ogóle co on ma za ikonkę gracza? Wiecie, co to jest za ikonka gracza? Dajcie znać, jak ją zdobyć, bo ja jej nie kojarzę. No i tutaj też rangi wysoko powbijane. Już się zaczynają bardzo ciekawe persony. 33 miejsce Bolt Addict. Myślę, że Bolt Addicta dobrze też kojarzycie, ziomeczki. Wow, co to jest za konto w ogóle, nie? Chłop ma piękne statystyki i wbijamy sobie teraz dalej Panda Gaming. Też nie muszę wam chyba przedstawiać. No, tutaj też widać, że konto cały czas leci w górę. Fajna karta bitewna, taka sama jak mam ja, więc jest grubo. Dobra, przejdźmy dalej. Kapek, o, z Kapką często coś właśnie wbijam i gram. Też widzę, że bardzo polepszył swoje konto, bo te winy 3 na 3 nawet mocno poprawił Kapka. Wcześniej był takim chyba solowcem bardziej, nie? A teraz tutaj bardzo ładnie leci, fajna karta bitewna. Dobra, Estemati, mamy tutaj Quartexa i jest Ity Ales J, czyli pro player z Hiszpanii, pro player, który grał na przykład w Team Queso i w kilku innych bardzo dobrych ekipach, brał udział tam nawet w jakichś mistrzostwach świata rocznych, w finałach tych światowych, więc no wow, nawet z nim kiedyś grałem 1v1 na odcinku oddzielnego, nie? Dobra, mamy Lapsę, najlepszy grecki gracz. Nie ma w Grecji lepszego gracza od Lapsy. Co więcej, jest on wielkim youtuberem, robi wielkie wyświetlenia i tak dalej. Naprawdę giga spoko mój kumpel, nie? Często sobie z nim piszę na Instagramie, naprawdę fajny ziom, już się znamy bardzo długo. Patrzcie na jego konto, no to jest potęga, nie? Chłop strasznie dobrze gra, to nie ma co ukrywać. Dobra, przejdźmy sobie dalej, mamy tu Maru z Replay Totem. No, Totemsów na pewno kojarzycie, jak kojarzycie drużynę Replay Totem, to kojarzycie też Maru, bo Maru jest tam już od lat, razem z Maurym właśnie, no, dowodzą w tej ekipie. 57 tysięcy winów 3 na 3, potężne konto, z nim też kiedyś oczywiście 1v1 grałem, większość z tych osób, które mam tutaj znajomych mam dlatego, bo z nimi grałem 1v1 do odcinka, więc tak to wygląda, no wow, wow, nawet Challenger Colt jest ustawiony tutaj. Dobra, przejdźmy wyżej, mamy tutaj Katera, mamy Przygodziksa, też bardzo dobry gracz i jest Zimon, no tutaj to jest idol, nie? Zimon potężny ziomal. Z Zimonem też nieraz właśnie tam jakieś rangi wbijałem. Dobra, przechodzimy sobie dalej. Tu mamy Juice'a. Proszę bardzo, to jest jego profil. 93 tysiące puszek Star Shelly. Ładnie, ładnie. Jest Elgu. Elgu to jest ziomek z zagranicy, który miał 100 tysięcy pucharków, ale właśnie troszkę mu spadły. No ale też mam go w znajomych, fajnie gra, też był w Paryżu, jak widzicie, bo ma tą rzadką emotkę, którą ja mam. Elgu spoko ziom. Mamy Senza. Z Senzem ostatnio wbijałem 35, też tutaj potężny profil, zaraz będzie miał 100 tysięcy pucharków.
Dobra, Mindpro to nie muszę przedstawiać, nie? To jest totalny GOAT. 30 tysięcy puszek, o kurde, <laughs> nie puszek, tylko winów 3 na 3, sorry. Lee9, o Jezu święty, to jest jeden z bardziej skillowych graczy, których znam, nie? Lee9, o matko, jeszcze jak ma jakieś tanki w ręce, to jest jeden z lepszych tankowych graczy naprawdę, jacy istnieją w ogóle. Totalny GOAT, pro player SK Gaming, też z nim kiedyś 1v1 grałem, więc w znajomych mam go do dziś. Dobra, mamy George'a. George to nie jest jakiś taki typowo pro player, że gra w jakiejś drużynie sportowej, ale po prostu gra na wysokich pucharkach w Brawlu, jest on z zagranicy, jak widać kibic Replay Totem, też spoko ziomek, też z nim sobie trochę popisałem. Tu już zaczynają się Polacy, moi drodzy, Baciunio, proszę bardzo. No, mocne konto, z tym ziomkiem też ostatnio wbijałem 35. Tutaj tak samo, Pogodynek. <laughs> Dobra, to jest jego konto, zobaczcie, mocarnie, no. Naprawdę, no 105 tysięcy pucharków mieć ponad, kurde, pff, grubo, nie? Mamy Alexa. Alex to jest pro player zagraniczny, też możecie go kojarzyć, ładne ma konto, to trzeba przyznać. No tutaj już każdy będzie miał ładne konto, więc ja nie wiem, co mam mówić więcej o tych kontach. No i zostało nam 13 osób do końca. 13 miejsce właśnie zajmuje Oizwap, z Oizwapem tak samo ostatnio wbiłem 35. No konto grube, <laughs> bardzo grube bym powiedział. Mamy Tornexa, Tornex mega spoko ziomek w ogóle, nie? Też tutaj Brawla bardzo, ale to bardzo ogarnia. Ostatnio widziałem, że wbił nawet 100 tysięcy subów na YouTubie, więc gratulacje, Tornex. No i dobra, przechodzimy sobie teraz dalej, bo 11 miejsce to Kartofel, nie zgłoś, przepraszam, <laughs> profil miałem kliknąć, dobra. No i panie Kartofel, no tutaj jest grubo też, nie? Kartofel w ogóle ostatnio już dużo mniej gra w Brawla, gdyby grał regularnie w ostatnich miesiącach, to miałby spokojnie ze 120 tysięcy puszek, mi się wydaje. No ale dobra, mamy Todyksa na 10 miejscu, moi drodzy, wchodzimy do top 10. Todyks, mówi się, że jeden z najbardziej skillowych graczy Dynamike'a, specjalista od dyni, no na pewno widzieliście jego jakieś tam klipy na TikToku, co on tym Dynamike'iem robił. Na 9 miejscu jest Matt. Matt w ogóle spoko ziom, nie? Naprawdę też jest git gościem. No jak widzicie, ma tutaj mnóstwo, mnóstwo pucharków na swoim koncie. Dobra, przechodzimy do Superlaba na 8 miejscu. To jest taki zagraniczny youtuber. On jest też mocno powiązany z Chinami, bo on cały czas nagrywa odcinki ze chińskiego Brawl Stars i tak dalej. No ale też mocne konto, nie? Też tutaj Brawla bardzo ogarnia. I uwaga, 7 ostatnich osób. Miejsce siódme, będę przewijał tak powoli. Portox. Portox, czyli jeden z lepszych tutaj graczy z Ameryki pod względem pucharkowym. No generalnie nawet ma ten pin Matcherino rzadki tutaj, jak widzicie, więc to gracz na pewno bardzo dobrze potrafi, też jest to pro player. Wjeżdżamy sobie jeszcze wyżej i mamy na szóstym miejscu Rusję. Rusja jest chyba w top 50 graczy na świecie w ogóle, jak nawet nie wyżej. No wow, wow, wow. Co tu dużo więcej mówić, widzowie. No patrzcie, on ma 1500 pucharków na postaciach, nie? Mnóstwo. Dobra, przechodzimy sobie teraz do Nice Shota na piątym miejscu. Nice Shotik to też jest w ogóle mega spoko ziomek. Z nim popisałem parę razy, to naprawdę fajnie, fajnie się z nim pisało.
No i co, też tutaj Pin Macherina, jak widzicie w karcie bitewnej, bardzo ładne statystyki, wszystko gitarka. Przejdźmy sobie do top 4. Uwaga, Humble Lucky, pro player Humble, ziomek, który jest chyba jedną z najbardziej niedocenionych graczy we sporcie, bo według mnie powinien być w top 5, top 10 najlepszych graczy, a no tak go raczej ludzie nie dają, a naprawdę ma wielkiego skilla, robi wielką robotę i myślę, że zobaczymy to teraz na Mistrzostwach Świata, bo właśnie Humble tam jedzie, więc Luki będzie grał. No ale dobra, przechodzimy do trzeciego miejsca, top 3 jest tutaj Mochtep, czyli pro player Foot Esports. Ziomek też już długo związany z Brawl Stars, no i jego konto dopiero robi wrażenie. 76 tysięcy winów 3 na 3, o kurde. No dobra, przejdźmy sobie dalej. Drugie miejsce należy do Ewexa, moi drodzy. Ewex kiedyś był u mnie na pierwszym miejscu, kiedyś był nawet na pierwszym miejscu na świecie w topce, jeśli chodzi o pucharki. Teraz już troszkę mniej tych puszek wbija, ale dalej konto jest przepotężne. I na pierwszym miejscu mamy Zeta Kubę. Kuba już w ogóle wbił 127 tysięcy pucharków. Fajnie, że jest to Polak, jest on u mnie na pierwszym miejscu. Zobaczymy na jak długo, czy za niedługo nie uda się wzmocnić, żebym tam miał kogoś jeszcze wyższego, ale no Kuba totalny szef, też tutaj raz z nim pykałem i ogólnie jest spoko ziomkiem, więc tak wygląda moje konto, jeśli chodzi o znajomych. Dajcie znać, ile najwięcej ma u was jakiś znajomy pucharków. Do zobaczonka, piona!